Komu jako pierwszemu pochwaliłeś się, że dostałeś propozycję z Tańca z Gwiazdami?
Oliverowi.
No i jak zareagowałeś, Oliver?
Ja byłem mega podekscytowany, myślę, że chyba nawet trochę bardziej niż Jacek.
To było na siłowni, pamiętam, że odebrałem telefon, szliśmy razem i tylko mówię, że rozmawiam taniec i że kiwam głową, że tak, a Oliver po prostu zaczął skakać z radości, mówi, że w ogóle super.
Mm?
Ja miałem trochę inną reakcję, bo miałem takie, Boże, dobra, znowu się pcham na głęboką wodę.
Ja się trochę zestresowałem.
Ja się trochę zestresowałem, ale koniec końców cieszę się. Tak.
A od razu dostałeś propozycję, że tworzysz parę męsko-męską?
Tak, to od razu wypłynęło od stacji, od produkcji, że to ma być para męsko-męska, czy chciałbym, żeby zatańczyć z mężczyzną i w zasadzie i to chyba było najfajniejsze w tej całej propozycji, że to nie było takim, nie szło to utartym szlakiem, nie było to po prostu najłatwiejsze rozwiązanie, tylko jakby kolejna duża stacja robi coś, aby zbudować bardziej pozytywny obraz osób LGBT, zwłaszcza w dużej telewizji, w tak dużym formacie.
Mm? A jakiego partnera tanecznego byś chciał? Jakie chciałbyś, żeby on miał cechy? Żebyście tworzyli parę idealną?
Cierpliwość.
Mhm.
<laughs> Dużo cierpliwości, ponieważ ja naprawdę nie potrafię tańczyć. Wiesz co, no musi... Ja w ogóle lubię, wydaje mi się, że każdy tancerz ma tego ducha walki w sobie, więc wydaje mi się, że musi być silny psychicznie, no bo tak czy inaczej uczy osobę, która jakby nie potrafi tańczyć, więc to by było fajnie mieć jednak takie psychiczne oparcie w partnerze tanecznym. No i chyba zabawny, no bo mi się wydaje, że pomimo tego, że będzie ciężka praca, której się nie boję, jednak będziemy dużo czasu spędzać ze sobą, więc fajnie byłoby, aby atmosfera była też fajna i było zabawnie.
No właśnie, będziecie bardzo dużo czasu ze sobą spędzać, będą też jakieś dotyki. Myślisz, że będziesz zazdrosny?
Nie, no to jest bardziej no, zabawa też jednak taki program. Myślę, że
Tak, Oliver powiedział, że już bierze urlop w pracy <laughs> i będzie spędzał ze mną.
tak, biorę urlop w pracy, będę cały czas siedział na tej sali, będę wszystko obserwował. Wiesz, jednak jeżeli macie zaufanie do swojego partnera, no to jednak, no...
Mhm.
Oczywiście, że zazdrość jest, no bo jednak to jest inny mężczyzna, ale jakaś nie taka super silna, że wiesz, będę tam stać i monitorować wszystko, co się dzieje, no bo to jest <laughs> fana, wiadomo, że będę, tak.
Dobra, dobra.
Zobaczymy, jak będzie w trakcie edycji. Robisz dużo dla środowiska LGBT. Jak oni ci dziękują? Jakie wiadomości dostajesz od nich? O, bo jesteś takim trochę pionierem, nie? Najpierw program, teraz taniec.
Wiesz co, wiadomości, wiesz co, tych wiadomości jest tyle, ja nawet nie jestem w stanie odpisać na nie wszystkie, które są naprawdę bardzo pozytywne. Dużo osób pisze, że dziękuję, że będą oglądali, że super, że jak to ktoś napisał, że zapisze się na kartach historii po prostu w Polsce, bo nie dość, że Prince Charming, to teraz Taniec z Gwiazdami z mężczyzną.
Mhm.
I to chyba są takie wiadomości, one większość jest pozytywnych i wiesz co, ja nie oczekuję żadnych podziękowań.
Mhm.
Po prostu, wiesz co, ja to robię z czystej przyjemności, to raz, a dwa, wydaje mi się, jak to zawsze powtarzałem, że jeżeli jesteś osobą, która jest w miarę rozpoznawalna i masz siłę, żeby zrobić coś dobrego, no to robisz i tego się trzymam.